Popełnianie błędów jest rzeczą ludzką, jednak jeszcze bardziej ludzką rzeczą jest śmianie się z popełnionych błędów. Tym różnimy się od zwierząt i od influencerów. W dzisiejszym odcinku mam zaszczyt zaprosić Was na kolejne czternaste już zestawienie dziesięciu projektów rzeczy, które niezbyt przemyślano. A partnerem dzisiejszego odcinka jest alerabat kropka com, strona z setkami kodów rabatowych oraz informacji o najatrakcyjniejszych promocjach, dzięki którym już nigdy nie przepłacicie. Wszystkie kody na stronie są całkowicie darmowe i dostępne dla wszystkich bez ograniczeń. A aby nie przegapić żadnej zniżki, szczególnie warto zainstalować tutaj wtyczkę w przeglądarce oraz aplikację na telefon, które same znajdują dostępne kody rabatowe na zakupy w sklepach online, między innymi z kosmetykami, jedzeniem na dowóz czy elektroniką, a następnie wybierają ten najkorzystniejszy. Dodatkowo od każdego zakupu naliczają cashback, czyli określony procent pieniędzy, które z powrotem trafiają na wasze konto. Czyli jak widzicie, oszczędność jest tutaj podwójna. Nie dość, że rabaty, to jeszcze cashback. Świetną opcją jest również monitorowanie cen oraz możliwość ustawiania powiadomień, kiedy cena interesującego Was produktu spadnie. Zainteresowani? Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeszcze raz zapraszam, tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer dziesięć. W pewnej publicznej toalecie nad jedną z kabin znajduje się okno, które w dzień na pewno sprawdza się świetnie, jednak kiedy na zewnątrz robi się ciemno, wewnątrz robi się niezręcznie, gdyż okno zamienia się w lustro. Tak, człowiek nie może nawet rąk umyć w spokoju, bo zaraz jakiś zbok na sedesie będzie was podglądał. Numer dziewięć. Pewien producent materiałów opatrunkowych uznał, że świetnym pomysłem będzie stworzenie plastrów dla dzieci w kształcie sernika z polewą truskawkową. Hmm, co będzie kolejne? Gips na nogę w kształcie schabowego z kością? Numer osiem. Jak pisze pewien internauta, w nowym mieszkaniu mojego znajomego deska do krojenia została wbudowana w blat. Cały brud gromadzi się pod metalową częścią. E tam. Narzeka, jakby resztki z wczorajszego kebaba w zębach nigdy nie poprawiły mu humoru. Numer siedem. W pewnym mieszkaniu na Airbnb, najwyraźniej aby zaoszczędzić trochę miejsca, właściciele zamontowali łóżko centralnie nad schodami. Przyznajcie, to się nazywa łóżko piętrowe. Sny o spadaniu muszą nabierać tam zupełnie nowego znaczenia. Numer sześć. A jeszcze a propos schodów, oto prawdopodobnie jedyne na świecie schody przeznaczone dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich. A przynajmniej tak wynika z namalowanego na nich znaku. Podobno prowadzą one do lokalnego cudotwórcy Łukasza Mejzy. Całe szczęście z tyłu budynku znajduje się normalny podjazd. Numer pięć. Wykreślanka, którą widzicie na zdjęciu, pochodzi z książeczki dla kilkulatków. Problem w tym, że nawet ja nie mogłem znaleźć w niej ani jednego z wymienionych słów. Między innymi dlatego wczoraj nie było odcinka. Cały dzień ich szukałem. Bez przerwy. Szukałem ich w mieszkaniu, szukałem w samochodzie, gdy jechałem, w samolocie, gdy leciałem. Cały czas ich szukałem. Ech, a potem mówią, że to granie na komputerze powoduje agresję u dzieci. Numer cztery. A oto jak wygląda otwarcie pewnych rosyjskich chusteczek Bambino. Pozwólcie, że pozostawię to bez komentarza. Przyznajcie tylko, że slogan od pierwszych dni życia brzmi tutaj naprawdę niepokojąco. Z drugiej strony imponująco, no bo pierwsze dni życia i już taki sprzęt. Numer trzy.
Jeśli kiedykolwiek czuliście się bezużyteczni, pomyślcie o tym zestawie origami, w którym kartki papieru są już złożone, tylko aby zmieściły się w pudełku. Ten, kto to robił, zdecydowanie minął się z powołaniem. Przecież ten gościu powinien pracować w Ikei. Numer dwa. Numer budynku umieszczony w pionie wydaje się ciekawym pomysłem. Dopóki, tak jak tutaj, numer ten nie będzie składał się z samych szóstek, dziewiątek i ósemek. A wy co tutaj widzicie? sześć dziewięć osiem dziewięć czy sześć osiem sześć dziewięć? Nie zdziwiłbym się, gdyby ten, kto to malował, sam mieszkał pod numerem siedem jeden osiem trzy zero. Numer jeden. Tutaj nie do końca jestem pewny, czy jest to coś, co niezbyt przemyślano, czy raczej coś, co przemyślano aż nadto. Na pierwszy rzut oka tabliczka mówi, że w sklepie mogą znajdować się aż sześćdziesiąt trzy osoby. Kiedy jednak się przyjrzymy, zdamy sobie sprawę, że jednak tylko dziewięć osób, sześć na parterze i trzy na piętrze. Cóż, brakuje jeszcze tylko tabliczki zachowaj dystans z małym napisem do samego siebie i zasłaniaj usta, kiedy ziewasz, bo to zaraźliwe, ziomuś. Okej, i tym zaraźliwym jak ściąganie na przerwie akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie z tej serii na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!